Witam wszystkich serdecznie, to kolejny odcinek mojego testowania. Za chwileczkę zobaczycie test Kebs Number 1. O czym zapomniałem wspomnieć podczas nagrywania tego testu, to to, że był ze mną Carlos z Konina, bo nie każdy musi to wiedzieć. Przyjechał specjalnie do Poznania z Konina. I jeszcze też w lokalu jest płatność tylko gotówką. To jest, myślę, dosyć ważna informacja. Za chwileczkę ten test zobaczycie, ale wpierw zanim do tego przejdziemy, nagrywam taki szybciutki vlog. Poczekałem, aż te wszystkie emocje z tym związane opadną. A z czym? Ano właśnie z filmem, gdzie próbowałem pizzę Petarda z pizzerii Jolanta w Bydgoszczy. No chyba wiecie sami, o co chodzi. Filmik, który tak naprawdę nie dzięki mnie, czy temu, że próbowałem tą pizzę, tylko tak naprawdę dzięki książulowi i temu, że książulo ją próbował, nabił tyle wyświetleń. 10 lat, można powiedzieć, tworzę od 2 lat na tym kanale. Opublikowałem film, który myślałem, że dzięki wzmiance o książulo może, no ty, jak wyciągam z 5000 góra na filmie obecnie, to ten może będzie miał 10 tysięcy. A tutaj nagle widziałem, że po dobie ten film ma, Boże, ile on miał? Chyba 240 tysięcy miał w ciągu doby nabił? W ciągu doby nabiłem wynik, jakiego nigdy wcześniej przez 10 lat nie nabiłem i po prostu byłem totalnie w szoku. Bardzo wszystkim dziękuję, którzy oglądali ten film i dziękuję wszystkim subskrybentom, którzy przyszli w wyniku tego filmu, opublikowania tego filmu. Czuję, że właśnie po tych 8 latach intensywnego tworzenia, a 10 latach ogólnie, to już tylko mi potrzeba takiego właśnie wychillowanego podejścia, jakby, nie wiem, nie rzucać się na jakieś kolejne okazje i na siłę nie myśleć, tylko podejść do tego na spokojnie. Nikogo tu na siłę nie trzymam z tych nowych subskrybentów, a jeśli zostaniecie, też będzie mi bardzo miło. Dobrze, to chyba tyle, bo troszeczkę się rozgadałem. I myślę, że mogę już Was ze spokojem zaprosić na oglądanie wspomnianego już Kebsa Number 1. Jeszcze raz wszystkim dziękuję. Jest ze mną Carlos.
Witam.
Generalnie tak, Kebs Number 1 to jest lokal, o którym się dowiedziałem tutaj w Poznaniu jesteśmy oczywiście, jakby co, to jest w Poznaniu, na ulicy Marcelińskiej ten lokal się znajduje. Dowiedziałem się o nim w taki sposób, że Kacper przekazał mi informację o filmie Maksymalnie, który na swoim kanale
Ostry kanał?
Ostry Kanał, chyba tak to się dokładnie nazywa.
Ostry kanał.
I od tego, no ja bym o tym nawet nie wiedział, Kacper przekazał mi informację i byliśmy właśnie umówieni tutaj z Kacprem i Marcinem Poznańskim Dzikiem, że mamy tutaj ewentualnie kiedyś w przyszłości coś nagrać, ale no, że tutaj terminy nie zgrywają, a akurat pojawiła się tutaj propozycja od Carlosa, żeby coś nagrać, pakami nagram coś innego w innym terminie, a my tutaj właśnie sobie z Carlosem to nagramy. Przy okazji właśnie pozdrawiam Kacpra, który obecnie...
Tak samo pozdrawiam też Kacpra i Marcina.
Tak jest, Kacper obecnie kontuzjowany, więc życzę sporo zdrówka.
No.
A jeszcze tylko tak dodam, nie będziemy tutaj patrzeć na siłę, żeby zamówić to samo dokładnie, co miał maksymalnie, po prostu tutaj dowiemy się coś najciekawszego. No tutaj spróbujemy też pod tym kątem, że weźmiemy z tą karkówką, prawda, bo ja też jestem bardzo ciekaw.
Tak, karkówka, no. Też jestem ciekawy, no.
Nie jadłem czegoś takiego, więc też jestem ciekawy, jak to smakowo wypadnie. Dobra, no to chyba na ten moment, jak chodzi o ten wstęp, to tyle, czyli wchodzimy działać.
Wchodzimy, działamy, nie?
Który ostrzej wypada z tych dwóch może?
No to jest, że tak powiem, Dosyć kwestia sporna, bo różnie ludzie to odbierają. Jak robię ten sos, bo robię sam sosy, to na cały taki gen, czyli na cały ten pojemnik, daję raptem 20 gram chili.
Mhm. Aha.
A tutaj wszystkie dodatki są, znaczy oprócz lutenicy tak naprawdę, wszystkie są już zrobione na ostro.
Mhm.
Nie tak ze dwie łyżki ostrej papryki.
Mhm. Okej, no to jesteśmy już tutaj, mamy już gotowe swoje zamówienia, swoje, ja mam tortillę, ty masz lawasza.
Lawasz, tak.
Tutaj po degustacji, próbowaniu mieliśmy możliwość, no i ty miałeś możliwość, spróbować sosy i wzięliśmy sos mango chili, dokładnie mango chili.
Tak, no. Jeden był chili.
Ostrość jest mniej więcej równa, taka sama. Coś chciałeś dodać jeszcze?
Że pierw sobie sambal i taki ten był?
Ajwar sambal.
A sambal, no.
Jeszcze był do wyboru, tak. No i my tutaj sobie tak wybraliśmy, za 35 zł kosztuje coś takiego tutaj. No i mamy z tym samym sosem właśnie mango chili.
Tak, tak, no.
Ja mam tą tortillę, ty wybrałeś tego lawasza.
Lawasza.
Lawasza wybrałeś jakiego zwykłego chyba, tak?
Zwykłego, zwykłego, no.
Tak, ja też tak samo tortillę zwykłą, pszenną. No i będziemy próbować, no nie? Ja mamy oczywiście z karkówką, bo tego też najbardziej nas interesuje poza ostrością właśnie ta
Bo jeszcze jest kurczak jeszcze jest w ofercie.
warzywka, ja mam nałożone wszystko jak leci, to tylko piór.
Ja tylko nie mam czerwonej kapusty, nie mam.
Tak jest. Ja mam jeszcze się papryczkę jalapeno. Czy ty masz papryczkę też?
Też mam, no.
Brałeś? Też masz, dobra. No to chyba wszystko wiemy, można się zabierać za degustację i...
Ale ciężki mam, ile to mam?
Ciężki właśnie, spory jest. Czuć bogactwo tych suróweczek i lekka ostrość wchodzi.
Mhm.
Gdy wcześniej brałeś tą próbkę tego mango chili, może wspomnimy, że ajwar, ten sambal według Ciebie wyróżnia się tą słonością.
No, no. Tak, słonością, no.
Mimo iż tutaj właśnie właściciel mówił, że tego sambalu jest 1/6, to jednak tą słoność wyczuwasz.
To odrobinkę czuć, no.
A, że odrobinkę, tak, okej.
Tak, no.
Akurat tutaj Carlos, jakoś tak wyszło, że Carlos tylko dostał próbki. A tutaj to mango chili mówi, że czuć musztardę.
No czuć właśnie.
I właśnie jest to musztarda, zgadza się. Dobra, lecimy dalej. Ale bardzo pyszny i obfity, to czuć nawet jak jest ciężki, tym się na pewno będzie szło najeść.
No. No, na jesień. Karkówka jest dobra. No właśnie, bardzo dobre, tylko...
Tu się tyle dzieje w tym, że ja nawet nie jestem w stanie powiedzieć, wyróżnić jakieś smaki.
No.
Z bogactwa są te suróweczki, pomidorek. Mięsko na początku myślałem, że trochę nie za bardzo czuję,
Nie, bo była surówki by na początku było.
ale teraz tak mi się zdaje, że wyczuwam.
Ta karkówka jest jakaś przyprawiona też. Ciekawe jaki ma skład.
Doprawione, tak? Że przyprawione dobrze.
No, no.
Ostrość jest taka spoko, taka pieprzna nawet bym powiedział. Tak mi się kojarzy, aby ktoś dużo pieprzu tutaj dodał, ale smaku pieprzu nie wyczuwam.
Taka przyjemna, nie?
Powiem, że co gryz jakby wyczuwam inne smaki.
Mhm.
Co gryz jakby bardziej się wybija ta, jakieś tutaj jest ta surówka, wybija się kapustka właśnie czasem, czasem mięsko bardziej, czasem ten sos.
No, no, właśnie głównie czuć właśnie te mięsko, nie?
Jak już czuję to mięsko faktycznie, bo momentami tylko jakby je czuję, wiem, że wszystko tutaj jest obficie naraz, ale jak już czuję to mięsko, to właśnie dopiero teraz sobie przypomniałem właśnie, że no mamy tutaj karkówkę, inne mięsko, bo teraz jakoś tak wyraźnie poczułem.
No, duże płaty są przynajmniej.
Ale to jest bardzo ciekawe teraz. Chociaż chyba tutaj w tym momencie, jak w połowie jestem, była jakaś większa część tej karkówki. I faktycznie wyczuwam, tak jakby trochę mi się skojarzyło, jakbym teraz jakiś gyros jadł.
No.
Więc super sprawa.
Przyprawiony ten karkówka jest.
Co do ostrości.
Minimalna taka. To jest taka przyjemna.
No i tu się dowiedzieliśmy, że to jest, obydwa sosy są na równym poziomie ostrości, to jest najmocniejsza tutaj dostępna ostrość, ale to jest takie, myślę, że każdy może ze spokojem się spróbować.
Tak, no każdy może jeść, no.
To nie jest jakieś zabójcze, jest przyjemna ta ostrość właśnie.
Taka przyjemna jest, no.
No nawet powiedział, że to jest taka bardzo mocna, przyjemna pikantność.
No. Bo tak jakbyśmy już z Chrisem i z Filipinem, tam były te... Ten, nie, to nie był, to był ten.
O czym teraz mówisz, Big Daddy?
To Big Daddy, no.
No.
Tam było smaczniejsze od tego już, nie? Bardzo smaczniejsze.
Mocniejsza w sensie, że moc.
Mocniejsze, no.
Aha, no to nie ma w ogóle porównania.
Bo tam była kolinka, bo nie? To...
No, to była Karolinka. No tutaj też są właśnie, był opisywany w sumie skład, tutaj w składzie chyba też są, no są papryki jakieś, bo mango chili, no nie? Chociaż w sumie nie dopytywałem się konkretnie jakie papryki, ale mi się wydaje, że chyba jakoś specjalnie super hotów tutaj nie ma. <laughs> Ale to nieważne, bo to jest... Tutaj polecam, jeśli ktoś lubi takie ostre, ale niezabójcze doznania, to idealnie można to polecić, bo poza przyjemną tą właśnie ostrością, lekką, przyjemną ostrością, jest tutaj też no, cała feria smaków, jest naprawdę niesamowitych.
No. I można się najeść i tylko popali i przyjemne jest, nie? Tylko cena jest, nie? Zabójca było prawie 35 zł, nie?
Ale jakie to było ciężkie, jakie to jest duże, jak tym się można najeść.
No.
Ja tu na pewno wrócę. Co ciekawe, mimo że mieszkam w Poznaniu, to w życiu nie wiedział o tym lokalu, gdyby Kacper mi nie wspomniał właśnie o tym filmie od Maksymalnie. Więc jeszcze raz dzięki, Kacper, za wskazanie, bo naprawdę bardzo ciekawe miejsce. Myślę, że jak ktoś lubi ostrość jako nie coś związanego z cierpieniem, tylko jako taką przyjemność, to idealnie.
Tylko dla osób takich, które zaczynają ostro, dla początkujących, nie?
A, też można. Ja już jestem ja już tutaj mi się strasznie rozsypało, ale zjem to do końca oczywiście, bo jest bardzo pyszne, ale jestem tak objedzony już, że to jest szok.
No. Czy to jest bardzo, nie? No, taki kebab można na dwie osoby spokojnie zjeść, nie?
No. Ale tu narobiłem bałaganu. Naprawdę jestem chyba uświniony jak 150, więc ja tutaj już będę się trochę ogarnę.
Mam wrażenie, że na końcu właśnie czuć bardziej ten sos. Że czuć bardziej.
Tą ostrość? Nie chcę nic tutaj mówić, bo gdybyś tego nie powiedział, to bym na to nie zwrócił uwagi, ale faktycznie teraz jak przestałem jeść, to tak trochę takie zostaje uczucie takiego leciutkiego palenia w ustach.
Czy zauważył pan cukinię?
Cukinie, oj nie, właśnie tutaj tyle tych składników, że nie wiedziałem już momentami sam co czuję.
Było właśnie.
Ale bardzo dobre, bardzo dobre, tylko już byłem totalnie zagubiony, co ja właściwie czuję.
Bo takiej cukinii nie ma w Poznaniu. Nawet Gessler nie ma.
O.
Jest ta cukinia, która jest tutaj robiona, te plastry cukinii 2 mm w curry. To jest cukinia, który pomysł przyjechał z Indii, jest robiony domowo przez tego pana.
O.
2 mm cukinia jest macerowana w cebuli, w curry. I to jest naprawdę no rzecz unikatowy skład, nie? Nie ma tego nigdzie indziej, nie?
O. Dobrze, no to już mamy zjedzone. Słuchajcie, no wszystkim się wypowiedzieliśmy. Tutaj też możliwe, że słyszeliście za kadru właśnie opis tutaj, jakie tutaj mamy też wyjątkowe, na miejscu są wyjątkowe składniki. Ale już nie będziemy tutaj więcej przedłużać, bo tutaj zablokowaliśmy właściwie ruch w całym, można tutaj powiedzieć, tym ogródku tutaj przy lokalu, tutaj naszym kręceniem, więc już musimy to pomału odblokować. Ale podsumowując, bardzo dobre, masa składników, bogata, bardzo bogate danie, że tak powiem. Autorska cukinia właśnie tutaj dostajemy podpowiedź za kadru, o której też możliwe, że wcześniej słyszeliście właśnie. No ale głównie tutaj też przyszliśmy pod kątem ostrości. Ostrość bardzo przyjemna taka właśnie, nie jakaś zabójcza właśnie.
Przyjemna. No, nie.
Ja bym powiedział, że taka bardzo mocna pikantność, która jest bardzo przyjemna i
Tak, no. Dla osób takich na początkujących będzie takie.
nie jest to ostrość, która wchodzi w jakby już poziom żadnego jakiegoś bólu czy jakichś negatywnych odczuć, tylko właśnie jeszcze cały czas jest wyraźna, ale cały czas sprawia przyjemność. No przynajmniej jak dla mnie. Dla ciebie chyba też.
To jest przyjemne, no.
No.
Taka coś, taka...
Dobra, coś chciałeś jeszcze dodać może, czy...
No, powiem... Tak, powiem wam, że tak. Kebab dobry jest.
Mhm.
Przyjemna ostrość.
Mhm.
Jak to mówi Sunny.
Mhm.
No, śmiało mogę polecić. Kto mieszka w Poznaniu, to śmiało mogą wpadać tutaj.
Mhm. Tak. Dobra, nie wytrzymamy was już tutaj dłużej. Tutaj musimy już zmykać w takim razie.
Czekaj, no.
No, polecamy jeszcze raz i do zobaczenia w przyszłości.
Polecamy śmiało. Do zobaczenia.
See ya.
See ya.
Dobra, zamykamy ten teatrzyk. <laughs>